Dzień dobry.
Siema.
Mówi się siema ściema. Ten pan chce, żebym szedł do tego dzwona. Mam iść?
Idź.
Sernik lubi kraby tam coś, a ja lubię żółwie. Pozdro. Każdy ma swoje upodobania, tak? A ty co lubisz, Madzia?
Pierogi.
A ty, Bartek?
Kiełbasę.
<laughs> Okej.
Okej. A gifta? <laughs>
Kebaba.
Nie oceniam, nie oceniam. Kiełbasa fajna rzecz.
Ja zawsze ze sobą noszę pęto.
Ha.
Naszyjnik.
I do samoobrony używasz, jak coś.
Nie, po prostu tak w razie W, jakbym zgłodniała.
To nie, prościej.
Wiesz, no nigdy nie wiadomo.
Wyobraziłem sobie ciebie w takim urzędzie, jak
<chuckles>
Ja też.
siedzisz i czekasz na jakiś kwitek i wyciągasz z torebki. A nie, bo ty torebek nie nosisz.
Kieszeni.
Z kieszeni kurwa
To nie lepiej kabanosa?
Albo z nerki.
taką kiełbasę i zaczynasz ją wpierdalać.
Nie, kiełbasy. No.
Co się Madzia będzie ograniczyć do, kieł- do, do kabanosa?
W sumie kabanosem se nie powiesz, a taką kiełbachą, taką pętą.
No.
No.
No, wiadomo.
Widzicie, widzicie, mi się odbija na samą myśl o tym.
Co to tam taki kabanosik?
Pani ciężkich obyczajów.
No, ciężkich jak chyba pęto kiełbasy, takiej wiesz, kurwa, takiej świeżej.
Mhm.
Śląska najlepsza, nie?
Nie wiem.
Śląska dobra na grilla. Wiecie, to jest ten, jak idziesz z ten, z babcią na zakupy i ona mówi do tej pani tam, a poleci pani jakąś kiełbasę na grilla?
O matko. No, tą śląską wszyscy biorą.
Ona, no ta śląska to taka dobra na grilla, wszyscy biorą, dobra, dobra, dobra jest, dobra, no.
Sprzedaje się ostatnio cały czas.
Że dlatego, że pani ją cały czas poleca.
No bo wie pani, co też wziąć? No nie wiadomo, no przecież tyle tej chemii naładowane we wszystkim. To nie wiadomo, co teraz kupować. Przecież szynki też takie, po dwa dni poleży i to się śliska robi. To wie pani, co, co z tym zrobić? Przerosło cię twoje własne oczekiwanie.
Nie, to mnie nigdy nie przerośnie.
I pęto kiełbasy. <laughs> Głodnemu kiełbasa na myśli.
Kurwa, zjadłbym. Co, na czym stanęliśmy?
Na kiełbasie, jak przez cały stream.
A no tak. Wie pani.
Znaczy, nie, nie stajemy na jedzeniu.
<laughs> Wie pani, jest jeszcze taka podwawelska, ale ona trochę droższa, bo ona taka, wie pani, dla ludzi, co nie mają co robić z pieniędzmi jest.
Nie, to mi pani da tej parówkowej. <laughs>
Ja, mortadele.
Nie, no tą parówkową, co tam macie, taką z tyłu zawsze leży. Wie pani, moje dziecki to lubią takie.
A.
One to są właśnie takimi dziecki.
Pani co?
Kinderki, bąbelki, kaszojady, nie wie pani o co chodzi.
A.
pięćset plus,
<laughs> Nie ma pięćset plus, tylko osiemset plus.
osiemset plus.
No.
Przepraszam bardzo, ja dalej, wie pani, w tych starych światach coś tam.
Wie pani, no ja już troszeczkę wiekowa, tak? Wie pani, ja jak słyszę świeża kiełbasa, to mi się lampki w oczach świecą.
Wróćmy do kiełbasy, tak. Wie pani co? Jeszcze pani polecę, bo teraz jest przecenie. W przecenie jest mortadelka taka. Mm.
A to w przecenie, to to świeże w ogóle.
Tak, tak, tak. Wie pani, tydzień tylko leży.
Mhm.
O kurwa. To ja to bym psu nawet nie dała mojemu. A pani mi to chce wcisnąć. Co to pani, poważna jest?
Proszę panią, to im starsze to jak kabanosy, im starsze, tym lepsze.
Jadła to pani? Niech pani to powącha w ogóle. Widzi pani, jak to się świeci?
No bo to, bo to gamingowe, to L E D ma.
Nasmarowane jakimś, kurde, nie wiem, smalcem. Czym to pani wysmarowała, że to się tak świeci?
Mówię, że to gamingowe, to z L E D-em jest. Pani się nie zna.
Gejowe? To ja takiego nie chcę.
Gamingowe.
A to... A, to, to ja nie chcę takiego, bo to tam... Syn od... Od ciotki tam, prababki syna, to...
The loot we find is not part of my pay.
To on jest właśnie taki.
It's all yours.
Gamingowy właśnie. Gay, game, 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 gamingowy, no.
<laughs> Gamingowe. Wie pani, to się je, to nie? To tą szyneczkę i, i potem się napierdala w C S A.
Przecież przed chwilą pani powiedziała, że mortadela.
Hedy, same hedziki wchodzą.
Good. There's no time to waste.
Ja nie wiem, co to znaczy.
<laughs>
Może pa- w ogóle ile pani ma lat, że pani zna takie słowa?
There's no time to waste.
To przecież takie słowa to moje dziecki używają, jak grają w komputer.
Wie pani, bo ja, ja drugą młodość e, przeżywam. Ja teraz, wie pani, dyskoteki, te sprawy.
No co pani gada? Jak pani przecież tutaj cały czas siedzi w tym, w tym mięsnym tutaj, to gdzie pani ma czas?
To w nocy, wie pani, jak jest zamknięty sklep.
A pani śpi w ogóle?
Nie.
Aha, a to co pani robi?
Ja przeprowadzam fotosyntezę.
Ten to kręci w nocy.
<laughs> A to pani te pęto kręci w nocy, okej.
Nie, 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 ja w nocy gram w C S A.
Okay. <laughs> Nie no.
<laughs> Wie pani,
Bartek powiedział, że pani kręci pęto.
ja dam szynkę i hedziki wchodzą.
Nie, i kręci pani... Aha, i pani jeszcze tą mortadelkę z promocji sobie wcina.
Tak, dokładnie. Wie pani, ja, ja mało śpię, to tylko w tym sklepie mnie chcą na osiem zmian, bo pęto.
No i kręci pani pęto. <laughs> Osiem zmian?
Tak, bo
Kurwa. To jak ten sklep działa, że on ma osiem zmian? Przepraszam bardzo. No ja chyba żyję w innej czasoprzestrzeni. Moja doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny. To, to ile to, to ile, to jak to się dzieli?
wie pani,
No właśnie nie wiem, dlatego pytam.
ja
No
po tej, po tej szyneczce <laughs> doba zwiększy godziny. Pani wie, pani szyneczkę i godzinkę plus, nie?
No ale to jaka szyneczka, bo to pani mortadela to chyba nie szynka.
Zapstring. It's our curtain call.
No to jest akurat szynka, no. Wie pani, taka specjalna, tak gamingowa.
Aha.
Verity shines.
Ojejku, to ja się pani będę świecić na te R G B T.
<laughs>
To ja nie chcę.
<laughs> Kurwa, umarłem.
Mówiłam, syn tam od mojej prababki, córki, od strony babki i siostry. No to on właśnie tak się ten, to on taki właśnie jest, taki L P G plus właśnie.
L P G.
<laughs>
L P G to może jeszcze P B od razu.
L P G, M P K plus, P K P i te inne, tak?
P B, P B, P B osiem, P B dziewięćdziesiąt osiem.
P B, P B dziewięć sześć, bo tańsze.
R G B T, wiecie. To, to, to teledyk jak w, no, no, no. Tak jak szynka mówię, że ona się świeci, bo ona gamingowa jest.
To jest ledowa szynka, <laughs> okej.
Ledowa szynka.
No to co, ma pani jeszcze w ogóle coś więcej oprócz tej jednej szynki, którą pani na chama próbuje wcisnąć, żeby zrobić ze mnie L P G P plus?
Mm. Wie, wie pani, bo przed, to, przed dostawą jeszcze jesteśmy, więc tylko to jest.
A to a kiedy, kiedy macie dostawy, żebym ja wiedziała, kiedy świeże mięso w ogóle?
Mm, w lipcu.
O kurwa. A to ile dostaw w roku?
Wie pani, bo te... No, no w lipcu tylko. Wie pani, bo...
I co, to, to się tak długo trzyma do grudnia nawet?
No tak. Pani, pani pyta, kurwa.
A to pani to jakoś mrozi, czy nie?
Proszę?
A to pani to jakoś mrozi, czy nie?
Yy, <laughs> wie pani, ja... Mm, ja suszę.
No nie wiem, dlatego pytam, no mówię.
Ja im opowiadam suchary i one się ususzają.
Aha. Ojejku.
No, no.
A myślałam, że szuszarką jak pani szuszy.
Nie umiem zrobić questa, kurwa. Wie pani, ja...
A umie pani pęto zakręcić?
Wie pani, nie zjadłem szynki i widzi pani, jak mi kurwa idzie.
No widzę. Bo pani, a pani umie to pęto zakręcić, czy nie? Proszę pani, bo kumpel zderzał tą szynkę i leży martwy. To tak powinno być?
Nie, nie, on nie leży martwy, on poszedł spać. On poszedł spać, bo on musi mieć siłę, żeby hedziki sprzedawać, tak?
Nie, no to tylko chwilowo odcinka.
To, to, to trzeba...
Daję do pani szynkę jakąś trefną z lipca.
Prze pani, proszę nie kwestionować. Pani to, to tylko łazi i ostatnio moją koleżankę pani wygryzła z interesu i musiała zamknąć sklep z farbami. Eee, bo, bo, bo ponoć pani jakoś tam aferę zrobiła, a teraz pani chce mnie wygryźć, tak?
Tak.
No to super. Ja panią...
Bo przepraszam bardzo, ja mam sklep monopolowy i pani mi robi konkurencję.
Ja pójdę do prokuratury.
A, a pani nie pracowała kiedyś? Gdzie pani pracowała kiedyś? W biurze jakimś, nie? Fakturki pani coś tamtego. To pani się zna na tych wszystkich biurowych gównach i urzędasach.
Ja tylko chwilę. Ja tylko chwilę pracowałam. Tylko chwilę. Wie pani, pracowałam z taką jedną k***ą i z takim panem Marianem. I się musiałem zwolnić, bo ten pan Marian to w ogóle pożal się Boże.
Podłożył pani świnię!
Ale to w lipcu dopiero.
O Jezus, to pan Marian jest teraz... Kim, przepraszam bardzo?
Bo pan Marian...
Zapstring.
On na emeryturze jest, to wie pani, nie ma co robić, to na dwie prace.
A pani nie mogłaby się zająć bardziej poczciwą pracą, a nie kręci pani pęta po godzinach?
Proszę panią, a pani to nie ma swoich problemów?
No mam dziecki, mam swoje.
No, no to proszę się nimi zająć, a nie. I tam...
No chciałam kupić im coś właśnie do jedzenia, a pani mi wciska jakieś gówno z lipca. To jest poważne?
A one nie chcą, one nie grają w C S a?
Nie, one w te Fortnite'y tylko, wie pani.
Get lost.
No to to też działa, hedziki też w Fortnite wchodzą.
K B D. O, zjadła pani w końcu to pęto.
Kurwa, widzi pani jak działa. Zatrzymuje czas. Zatrzymuje czas, ja wtedy...
O kurde. To mi by się to przydało, widzi pani jak ja...
I na klatce się zmienia kolor.
Mi by się to przydało, widzi pani jak ja już wiekowo się posunęłam. Już zmarszczki widać, wszystkie.
Wie pani, jak pani zatrzyma teraz czas, to pani będzie cały czas taka, taka brzydka i pomarszczona. To najpierw sobie operację trzeba zrobić, a później zatrzymać czas.
Time to wrap it up.
A pani to widzę, że się zna w tym temacie, to już pewnie zrobione pięćset operacji, co?
Nie, wie pani, ja na zapleczu czasem robię.
Pani z doświadczenia.
Ja na zapleczu czasem robię, no.
No, co?
Tam operację, wie pani, jakiś kwasik jak zos...
Ja pierdolę. To z tego ta mortadelka.
Jak, no, jak za, za kwasik po szynce zostanie, albo...
Ja pierdolę.
Wie pani... Albo jakiś, o, kujawski tam mariolka czasem zostanie i to wstrzykujemy, wie pani.
Nie no, wie pani, kujawski to drogie, mi się wydaje, że to jakieś tańsze pani tam oleo, czy tam jakieś różne te złote łany i inne dzbany.
O Leo. O Leo, kurwa. O Leo.
No jest taki olej, oleo się nazywa, pani.
O Leo.
Chyba że pani kupuje taki, wie pani, tych, w tych wiadrach takich, co mają na kuchni, ten palmowy taki, wie pani.
Tak, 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 no, wie pani.
Niezdrowe, niezdrowe, niezdrowe.
Wie pani, my na zapleczu mamy palmę jedną, to my z niej wyciskamy.
A to się od, odciągacie od palmy.
Ją się doi. No, do, doi się palmę i ona potem olej daje, no.
To jest tak jak tam w reklamie tych Skittlesów, co ten pan tam tą doi żyrafę i lecą ski- Okej.
Mhm, mhm. Mhm.
A można kupić od pani takiego oleju? Bo ja nie mam na czym smażyć schabowych kotletów.
I, a nie można na fakturę, bo to wie pani. To trochę lewe jest, to nie można tak.
Ale ja nie chcę na fakturę. A widzi pani, żebym ja miała firmę, jak ja mam dziecki?
Na pani przed chwilą tu moją koleżankę coś tam próbowała wybić, bo nie chciała pani faktury dać, a teraz pani udaje, że nie wie, o co chodzi?
Tak? Kurczę, przejrzała mnie pani, no nie mogę.
No to trochę cringe.
Wie pani, tak naprawdę jestem tajemniczym klientem i sprawdzam różne sklepy pod względem prawidłowości wykonywania świadczonych usług.
I co teraz?
Zostaje pani zamknięta na podstawie artykułu sześćset sześćdziesiąt dziewięć.
Zamknąć to może pani mordę. Zamknąć to może pani mordę, proszę wyjść.
Zapstring, our turn.
Niestety, przykro mi. Drzwi zostały zatrzaśnięte, nie mogę wyjść.
A, no to...
Good. There's no time to waste.
<laughs> Jak wygrodząc się to Ela Gawin.
No i co?
Mhm.
Jezu.
Boże, aż się Magda zadławiła. Kurwa. Good one.
Teraz te R G B i R G plus. R G B plus.
O Boże. R G B. Pani to się uspokoi, bo, bo, bo pani to jakieś delulu ma ewidentnie.
Wie pani, chyba mi się proteza odkleja, muszę wziąć koregę.
No, koregę pani weźmie i, i, i se podklei płat mózgowy czy coś.
Good. There's no time to waste.
No to niech się pani nie martwi. Pani się powinna martwić, że tam się pani nie odkleja, jakaś szyneczka pod ladą.
No, a pani chciała szynkę kupić i już pani nie sprzedam. Bo pani taka niefajna jest.
No oczywiście, że mi pani nie sprzeda, jak pani właśnie została zgłoszona na podstawie artykułu sześćset sześćdziesiąt dziewięć.
Ale pani pierdoli.
Sure.
Jeszcze nie. To jest pani sklep, czy pani jest tutaj zatrudniona?
There's no time to waste.
A ja nie powiem teraz. Pani taka mądra?
A to się rozumiem, pani się obraziła teraz, tak?
Nie. Ja jestem dorosła, ja się nie obrażam.
Słyszę, słyszę właśnie.
Ale pani się będzie musiała sama obsłużyć, jak pani taka mądra.
Powiedziałam pani, że ja nie chcę nic kupić w pani sklepie, ponieważ sprzedaje pani szajs i gówno.
Mhm. Pani to by chciała takie coś. Taki sklep, taką firmę, taką
No właśnie nie. No widzi pani, co no już, już nie prosperującą.
prosperującą firmę.
So we're teaming up.
Jutro wchodzi sanepid.
Fine.
Proszę panią, nic nie wchodzi.
Though I'm more used to fighting alone.
<laughs> No wchodzi, wchodzi.
Chyba w dupę.
No pani, pani tak, wejdzie jutro pęto w dupę.
Zaś ten item gdzieś zgubiłem, czy co?
Może utknął w pani dupie.
Ale pani teraz jest po prostu wredna. Pani już jest po prostu wredna.
A pani jest żałosna.
Żałosne to są te pani zgłoszenia. Ja to nigdy sanepidu nie miałam. I nigdy nie będę mieć.
No to, no właśnie, będzie, będzie. Jutro przychodzi. Ja mówię pani. Jutro wchodzi sanepid.
Ja wchodzi to samo, że pani na stronę plus osiemnaście.
Time to wrap it up.
Jak ma pani ochotę.
Wchodzę. Zazdrości pani, że, że mam dostęp? Czy nie zazdrości pani? No dobrze wiedzieć, no.
Dokładnie. A pani się nie zesra w ogóle. Pani myśli, że pani taka mądra. Zrobiła studia. A teraz to bez studii to też da się osiągnąć coś w życiu. Ja ten sklep prowadzę dwadzieścia pięć lat.
No, patrzę na panią i widzę, że nie.
dwadzieścia pięć lat prowadzę ten sklep. Moją koleżankę pani zamknęła, ale ja się nie dam.
Biedna pani Kinga.
To już wiadomo, że to twój sklep, a nie pracownik.
O nie.
O, no dobrze, że się pani przyznała.
A pani zaraz kolegę przyniosę, tak? Nie umie pani sama.
<laughs> Nie, nie umiem.
Gone.
Ja to tylko zaglądam, jakie szyneczki piękne R G B mają.
<laughs> Ojejku.
A pan ostatnio jeszcze kupował szynkę, a teraz się obrócił przeciwko mnie. Taki pan jest właśnie.
Now you'll behave.
Nie ja?
Ulicowy.
Wszyscy fałszywie.
To mój kuzyn.
Podłe hieny.
Nie.
Hm.
To mój kuzyn tak samo wyglądał jak ja po prostu.
A pan p***li teraz.
Jednojajowiec to był.
Kurwa. Pan to chyba zero jajowiec.
Nie, R H minus.
E, R H równa się, kurwa.
Czy pan jest chory?
<laughs>
No nagle się pan tutaj tak zjawił, ja nie wiem w ogóle.
I nie wiem, czy ten pan spod lady?
Co pan ma na celu?
Pan, z...
Oglądam sobie tylko.
pan spod lady wyszedł.
<clears throat>
Co pan myśli, że to może sobie przyjść tak pooglądać?
No tak, przyznaję się, to ja kręciłem to pęd.
<laughs> Ojejku. Czyli pan kręci pęto.
No pomagam jej.
O, o!
Na czarno mnie zatrudniła.
No proszę,
Przepraszam.
Ja tego pana nie znam, o co chodzi.
no proszę. <laughs> Pani Kinga też miała takie same wymówki.
Proszę.
I daje mi osiem złotych na godzinę.
O, no proszę.
Ja nie znam tego pana.
Bez premii nocnej.
Ten pan to ewentualnie może być w gratisie, jak pani Julia. <laughs> Ale ja nie będę.
Ja już nie chcę od państwa żadnych gratisów.
Tylko nie można pana na fakturę, bo gratisy to, to nie ma w systemie, wie pani.
Patologia. No i tyle jestem w stanie powiedzieć po prostu. Nie jest wam wstyd truć, truć ludzi?
A pani pierdoli jakieś głupoty.
No mówię pani właśnie, że nie. A pani tutaj mówi, że tak, a ja mówię, że nie.
No, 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 ewidentnie się nie rozumiemy. Pani to ograniczona jest, widzę.
A pani w ogóle po polsku mówi, pani z akcentem słyszę.
Akcentem, bo ja, ja się urodziłam na
Oho. <laughs>
<laughs> granicy Austrii i Chin. <laughs> Koło Morza Śródziemnego. <laughs>
No.
Przyziemnego?
Tak. Tak jak pani myśli.
A mi pani mówiła, że z księżyca pani pochodzi.
A to, to nie, to, to pan jakiś wklejony,
Kłamczyni.
A to, to mi się śniło.
jak zwykle. Pan to myśli, że jest zatrudniony, to, to pan w ogóle gada. Ten pan jakiś chory na głowę jest.
Leave it to me.
On sobie coś ubzdurał.
Rejuvenating snow.
Bo mi pani daje te szynki jakieś, ja nie wiem.
<laughs>
I po nocach się wszystko śni.
Odtruwa pani własnego pracownika? Ja pitole.
Pan, sem, pan, pan przyszedł i powiedział, a mogę sobie na, na, na śniadanie wziąć? Ja mówię, że to niech se weźmie, ale no. To, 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 to co, to nie moja wina, sam jadł.
I potem lunatykuję i przychodzę tu.
Proszę mnie to nie oskarżać, to ten pan jest głupi, a nie ja. A ten pan właśnie po te szynki, bo on przyszedł najpierw, on powiedział, on chce szynki, bo mu chuj w się idzie. I on chciał heady sprzedawać i on przyszedł i mówi, pani da, bo, bo jestem pizda i nie umiem strzelać.
Żebym ja pani zaraz heada nie sprzedał.
Oho, oho, oho.
Jestem pizda i nie umiem strzelać i on wpierdalał tą szynkę jak pojebany, nie? Potem przyszedł, powiedział na drugi dzień, wie pani co, ja wygrałem trzy rankedy. A ja mówię, że no, to tak szyneczka działa, a on do mnie, że, że, że ten, że on chce więcej. Ja mówię, że już nie ma, że trzeba do lipca czekać. No to się zdenerwował i mnie uderzył. Wie pani, to taki jest niepoczytalny ten pan jest.
Tego spęta? Spęta czy tak z łapy pani z liścia zadupcył?
On? On, on mnie ten, yy, regałem we mnie rzucił.
No. Szynką. Regałem? A to co to regał z Ikei był?
Tak, tak, wie pani.
Nie, z wołowiny.
Good. There's no time to waste.
No i co? I pani pracownik był podtruwany, rozumiem, przez panią, ale za
Where's the destination?
Jaki mój pracownik?
własną zgodą.
Ja pani powiedziałem, że pierwszy raz widzę tego pana na oczy.
No bo na czarno tu robi.
No ja też. Ja też go widzę pierwszy raz na oczy.
Where's the destination?
No, ale to, to bo pani, pani ślepa jest to.
I czy to świadczy, że ja go zatrudniam na czarno?
Ja nie wiem, kogo za pani zatrudnia, kogo nie, bo ja nie jestem taki wścibski jak pani i tu się nie wpierdalam. A pani ewidentnie nie ma swoich problemów, więc szukaj u innych, tak? Pani jest jakaś dziwna.
No, od tego jestem.
Mhm.
Taka jest moja praca. Pani pracą jest wciskanie ludziom y, trefnego towaru.
Mhm.
A
Mi do gęby chyba, no.
<clears throat>
Where's the destination?
Ehem. Ehem.
rozumiem, że resztki, które się nie sprzedadzą z lipca do grudnia, czy tam do następnego lipca, są zjadane <laughs> przez pani pracownika, tak?
Mm.
Jakiego mojego pracownika? Ja mówię pani, że tego pana pierwszy raz na oczy widzę, a pani mi tu mówi cały czas pracownika, pracownika.
No jak cały czas pod tą ladą siedzę, to mnie pani nie widzi, no.
Pff, ojejku, co tam pan, pan robi pod ladą?
No to kręcę pęto, no mówiłem pani już.
<laughs>
I ćw i no wklejam R G B, minus, plus.
Dobrze, że nie, dobrze, że, dobrze, że nie skleja pan pierogów. To by było podejrzane.
A to u babci.
There's no time to waste.
Może się pani odczepić od mnie, dać mi spokój święty, ja tu chcę pracować spokojnie, zapracować dla, dla rodziny swojej, pieniądze mieć na święta, prezenty, bo drogie, a tu...
A pani ma zepsute jedzenie. No to coś pani nie idzie.
Bo pani przyszła i mnie denerwuje.
No ja chcę zamknąć pani interes. No nie rozumiem, czego pani nie rozumie. Proszę się poddać.
A ja już przygotowałem dokumenty.
Ale do czego?
Do rozerwania umowy.
No i dobrze. No ale to chyba nie mają państwo umowy, skoro pan na
Na strzępy.
Where's the destination?
czarno.
Mm, mm.
No, pan się gubi w zeznaniach, widzi pani? Ten pan coś ma z głową.
No, no je, dziwi się pani po takim jedzeniu, które pani serwuje? No to przepraszam bardzo, ja się nie dziwię. Ten pan jest notorycznie podtruwany.
Ten pan coś ma z głową. Ten pan przedtem ja na czarno, teraz umowę chce wypowiadać. Pan nawet umowy nie ma, jak na czarno był zatrudniony.
Good. Zapstring.
To
No ja o
Umowę
też
tym wiem.
najmu.
jedyną ścieżkę, jaką może pani obrać, to do drzwi wyjściowych.
Nie, ja mam inne sposoby. Zaraz tu przyjdzie taki ładny pan. To będzie mój mąż.
Ale ma inne zadanie dzisiaj po prostu.
Jakie?
No, no, jakbym pani mogła wszystko powiedzieć. No wie pani, to nie jest takie łatwe.
Pani wymyśla tylko jakieś problemy wieczne.
On pracuje w sanepidzie. Tak się właśnie dobraliśmy, że wie pani, ja w tych służbach tutaj takich państwowych, on w sanepidzie, wie pani, to idealnie funkcjonuje ze sobą.
Mhm. Jak się powiem.
To jest, my się uzupełniamy jak yin-yang. Najpierw ja przychodzę, robię, robię, wie pani co? Wywiad publiczny i dochodzenie śledcze. Później on wchodzi i zamyka. No i w ten sposób pozyskujemy nowe lokale.
A później co z tymi lokalami?
Sprzedajemy.
Proszę panią, jak pani nie chce, to nie musi pani jeść. Nikt pani nie każe kupować, a pani tu jakiś...
Całe szczęście, a pani kazała temu panu to jeść.
Ale ja polecam.
Ja nic mu nie kazałem, ja tego pana pierwszy, pierwszy raz widzę. A widzicie, ten pan poleca, no to nie wiem, o co pani chodzi. Problemy ma pani w ogóle ze sobą chyba.
No ja mam, mam, to prawda.
No, no to proszę iść do psychologa, a nie przychodzić do mięsnego i się zwierzać.
Ale to o co pani chodzi? <laughs> Wcześniej tak robiłam i działało.
No to chyba nie zły, zły mięsny pani wybrała.
No, nie wiem, sąsiadki polecały ten.
No widzi pani, wszyscy są zadowoleni, a tylko pani tu przyszła i narzeka. Proszę panią, mam pani dość. Proszę opuścić mój lokal.
Powiedziałam pani, że drzwi się zatrzasnęły, nie mam jak wyjść.
No to proszę je odtrzasnąć.
Zostałyśmy tu same. <laughs>
<laughs> Tu pan pom- pomoże pani, on jest jakiś naćpany to.
No sama pani przyznaje, że pani jedzenie działa szkodliwie.
Ale ma pani na to dowody, że to moje jedzenie? No chyba nie. Jakieś badania były przeprowadzone?
Do wody to sobie może pani wskoczyć.
Absolutnie. To, ale to pani użyła tego samego argumentu, jak się pani kłóciła z panią Kingą. Ma pani bardzo
Czy drzwi już chyba nie otworzymy.
No, bo to jest mój ulubiony argument aktualnie.
ograniczone, ograniczone słownictwo, jak widzę.
Ograniczone to ja mam zaufanie w stosunku co do pani.
Pani już stąd chyba nie wyjdzie, bo jest problem mały.
<clears throat>
A jaki problem?
Z- Zjadłem coś, bo tu znowu coś leżało na stole i znowu mi to tak świeciło, że musiałem to zjeść.
Oho. Mhm.
Coś tak chrusło. I chyba klucze zjadłem.
Oj.
Od tych drzwi.
No to musimy poczekać, aż pan do kibelka pójdzie, no.
Nie ma, nie ma pani jakichś środków przeczyszczających? Wydaje mi się, że pani ma, bo dosypuje pani notorycznie do jakichś wędlin.
No pani to teraz już wymyśla, to ale pani jakaś piźnięta.
Pani w tych tak w każdej kiełbasie coś chrusta, jakaś tabletka albo nie wiem.
<laughs> No wie pani, są ludzie i taborety, tak?
No, no.
Wie pani, z taboretami jest taki problem, że w nie, nie ma w nich oparcia w ogóle.
No właśnie, ten pan to widzi pani. Ni to, ni to pomóc, ni to nic po prostu, no nic.
A sprzątać umie chociaż.
A ja nie wiem, przecież mówię, że on tu nie pracuje.
Ale to, to nie zna go pani jako człowieka w ogóle?
Jak to?
Nie, nie, to ten pan jego pierwszy raz na oczy widzę.
Tym...
No niech pani powie, że jeszcze się tu zrespiłem.
There's no time to waste.
Ja nie wiem, co to znaczy, co, co młodzieńcze do mnie, co za słownictwo używasz.
A delulu pani wie, co to znaczy.
Tam jestem zadowolona. Jestem singielką.
What are you looking at?
A co, że śpiewa pani, tak?
<laughs>
<chuckles>
Jeez, ale to było potężne.
No.
Where's the destination?
Where's the destination? W dupie, kurwa.
Dobranoc i smacznej kiełbasy.
No właśnie, dobranoc i smacznej kiełbasy.
Dobranoc.
Więc dzięki bardzo serdecznie za oglądanie jeszcze raz i za obecność i widzimy się na kolejnych streamkach. I szczęśliwego nowego roku.
Amen. Hejka widzowie, z tej strony montująca Magda, czyli Maku. Mam nadzieję, że ten lore sklepu mięsnego przypadnie wam do gustu, ponieważ sam zamysł był tak naprawdę czystą improwizacją, a my podczas niej bardzo dobrze się bawiliśmy. I mamy nadzieję, że wy także. Podzielcie się koniecznie opiniami w komentarzach, zostawcie łapkę, suba, walnijcie dzwona. Wpadnijcie na nasze social media i jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Wszystkiego dobrego i ogólnie smacznego.